Od zawsze marzyłam o pracy w dużej międzynarodowej firmie. Poprzednia praca nie stwarzała mi możliwości rozwoju w tym kierunku. Na ofertę pracy w firmie SaMASZ trafiłam na jednym z portali rekrutacyjnych. Znałam już wcześniej tą firmę, słyszałam o niej wiele pozytywnych opinii i dlatego od razu postanowiłam aplikować. Odbyłam dwie rozmowy rekrutacyjne, które jak widać zakończyły się moim zatrudnieniem.
Do firmy trafiłem ponad siedem lat temu. Na początku zgłosiłem się na staż. Było to jeszcze podczas moich studiów na Wydziale Inżynierii Zarządzania Politechniki Białostockiej. Po skończonych studiach, po obronie pracy miałem tą przyjemność, że firma sama się do mnie odezwała i zaproponowała mi stanowisko w dziale planowania produkcji, a po pewnym czasie miałem możliwość awansu i przejścia do działu technologicznego, w którym obecnie mam przyjemność pracować.
Moja codzienna praca polega na wsparciu sprzedaży na rynkach eksportowych poprzez płatne kampanie online, działania w mediach społecznościowych, organizację targów branżowych, ale przede wszystkim pozyskiwanie leadów sprzedażowych.
Na co dzień zajmuję się nadzorowaniem technologii na etapach produkcji. Odpowiadamy również za szeroko rozumianą dokumentację technologiczną. Na Wydziale Obróbki Skrawaniem są to karty technologiczne i procesy do maszyn sterowanych numerycznie. Inżynierowie spawalnictwa tworzą instrukcje spawania i programują roboty spawalnicze, a ja, pracując na Wydziale Montażu, odpowiadam za dokumentację montażową, instrukcje oraz za proces wdrożenia nowego wyrobu.
Przydatne na studiach okazały się przedmioty, na których miałam możliwość opracowywać plany biznesowe i analizy rynkowe.
Muszę przyznać, że dużo elementów mi się przydało, to na przykład umiejętności zdobyte na studiach z obsługi programów do projektowania typu C A D C A M oraz programów do zarządzania produkcją i procesami. Bardzo mi się też przydały umiejętności, które zdobyłem na zajęciach z metod szczupłego zarządzania, czyli Lean Management.
Najprzyjemniejsza rzecz, która mnie spotkała w pracy i nadal spotyka, to jest fakt, że jestem doceniana przez moich przełożonych.
Muszę powiedzieć, że było ich sporo, a może to trochę kolokwialnie, ale to gdzieś tam też buduje, że moje starania zostały zauważone przez przełożonych i, i miałem tą możliwość awansu, a co jest też bardzo budujące, to to, że czasami pracownicy mówią tak, są zadowoleni i mówią, że nasze starania ułatwiają im pracę.
Jest taki pewien mit, który dotyczy odwiecznego konfliktu pomiędzy marketingowcami a handlowcami. Handlowcy zarzucają marketingowcom, że ci nie dostarczają im wartościowych leadów, kontaktów sprzedażowych, a z kolei marketingowcy uważają, że handlowcy nie wykorzystują potencjału, jaki marketing im dostarcza. Ja zdecydowanie z tym stwierdzeniem się nie zgadzam, ponieważ w naszej firmie menadżerowie do spraw sprzedaży są bardzo zaangażowani w działania marketingowe na rynkach, za które są odpowiedzialni.
Chyba takim najbardziej ogólnym stereotypem, który teraz przychodzi mi do głowy, to jest to, że inżynier jest taką pracą bardziej dla mężczyzn, tak? Oczywiście nie jest to prawda i kobiety w tym zawodzie spisują się równie dobrze, a często nawet dużo lepiej.
Jako świeżo zrekrutowana osoba nie zdawałam sobie sprawy ze skali działania firmy SaMASZ na rynkach zagranicznych. Owszem, wiedziałam, że firma działa globalnie, ale nie sądziłam, że dociera do tak odległych państw jak na przykład Nowa Zelandia, Chile czy Korea Południowa.
To na pewno bardzo imponuje mi to, że SaMASZ jest firmą globalną i jest dostępna, obecna na rynkach całego świata, tak? Poza tym firma bardzo szybko się rozwija, dynamicznie, bardzo się zmienia i dostosowuje się do wymagań rynku i naprawdę walczymy z, z konkurencją i nie odstępujemy jej na krok.
Praca na stanowisku specjalisty do spraw marketingu eksportowego wiąże się ze współpracą z klientami z całego świata, przez co lepiej poznaję ich potrzeby, co przekłada się na efektywne kampanie marketingowe. Dodatkowo bardzo cenię sobie wsparcie moich przełożonych, to również mnie napędza do działania.
Swoją pracę cenię na pewno za dobrą atmosferę. Tutaj to jest jakby wielki plus, że przychodzę do pracy z przyjemnością. No na pewno możliwość szerokiego rozwoju, tak? Jakby firma SaMASZ bardzo dużo inwestuje, dynamicznie się rozwija, inwestuje również w pracownika. No dla mnie to jest możliwość jakby zdobywania nowej wiedzy, nowych umiejętności i uczestnictwa w nowych projektach.
Myślę, że mogłabym polecić ten zawód osobom, które są kreatywne, pomysłowe i nie boją się podejmowania wyzwań.
Pracę inżyniera procesu mógłbym polecić na pewno osobom, które nie boją się nowych wyzwań i w swojej pracy lubią łączyć elementy pracy analitycznej, komputerowej i technicznej. W pracy inżyniera procesu nie mniej ważna jest umiejętność kontaktów z drugim człowiekiem i budowania relacji, bo to pracownik jest najważniejszą częścią każdego procesu.
Myślę, że dobry pracodawca to taki, u którego możemy się rozwijać, zdobywać doświadczenie i zaplanować swoją ścieżkę zawodową. Ważne są także benefity, czyli wszystko to, co dodatkowo oferuje pracodawca. Ja na przykład w firmie SaMASZ korzystam z karty Multisport, uczę się języka angielskiego. Pracownicy mają także możliwość skorzystania z prywatnej opieki lekarskiej.
Myślę, że mógłbym polecić osobom, które szukają pracy, żeby zwracały uwagę, czy ich pracodawca dba o przyszły rozwój pracownika i zapewnia mu należyte warunki pracy. No, my w Samaszu mamy możliwość zdobywania nowej wiedzy i poszerzania swoich umiejętności, a poza tym SaMASZ jako firma oferuje dużo licznych dodatkowych benefitów.
W naszej firmie SaMASZ cały czas oczekujemy <laughs> na stażystów, szczególnie też do działu marketingu i jesteśmy na nich otwarci.
Ja serdecznie ze swojej strony zapraszam wszystkich zainteresowanych studentów na praktyki, czy to do innych działów, czy do nas na produkcję. Na pewno wszystkim pomożemy i pokażemy, jak wygląda nasz, nasz zawód. Myślę, że to będzie fajna opcja do sprawdzenia się dla kogoś, kto widzi siebie w roli technologa, inżyniera produkcji.